Witajcie w pierwszym odcinku serii X P Deus dla opornych. E, chciałbym zacząć od ważnej rzeczy. Przede wszystkim to jest, e, to są odcinki, playlista poświęcona X P Deusowi dla osób, które mają już duże doświadczenie, ale także dla osób, które kupiły ten wykrywacz jako pierwszy wykrywacz i nie mają w ogóle doświadczenia. Pierwsza sprawa. Jeśli chcecie oglądać tą serię, przeczytajcie instrukcję od deski do deski i postarajcie się to zrozumieć i wiedzieć, gdzie są dane funkcje. Jeśli macie panel, to w panelu sterowania, jeśli macie słuchawki, to w słuchawkach. Oprogramowanie, które będziemy używać, to jest wersja trzy kropka dwa i tego się będziemy trzymali. Także jeżeli ktoś ma inne, to albo niech robi upgrade, albo no nie będzie, nie będzie pewnych funkcji po prostu mógł wykorzystać. Pewne rzeczy będą się różniły. Druga sprawa, jeśli ktoś jest osobą anglo-, anglojęzyczną, czyli czyta świetnie po angielsku, to ja polecam taką książkę. To jest bardzo ciekawa książka, e, z tego powodu, że, e, napisał ją Andy Savage i, e, to jest tak w pewnym sensie nazywana jest Biblią Deusa. Ona była dorzucana do wielu wykrywaczy sprzedawanych także w dystrybucji w Polsce. Dużo jest ciekawych programów w środku w tej książce, może niekoniecznie zawsze dobrych na nasze warunki, ale też, e, wielu, e, amatorów, którzy wykrywają w Anglii, w Europie, tworzyło, współtworzyło tą książkę. To nie jest materiał sensu stricte tylko amerykański. I w tej książ-, z tej książki możecie skorzystać, jeśli znacie język angielski. O czym będzie dzisiejszy odcinek? Dzisiaj powiemy sobie, jak uruchamiać prawidłowo X P Deusa, żeby uniknąć później błędów z, z rozstrojoną cewką albo z dziwnym zachowaniem i na co zwrócić uwagę przy zakupie używanego, używanej cewki, używanego X P Deusa, albo w trakcie eksploatacji, na co zwrócić uwagę, jeśli chodzi o akumulatory i o szczelność urządzenia. To zaraz wszystko pokażę z bliska i dokładnie wytłumaczę. Ok, do sedna. Jak uruchamiać urządzenie? Przerabialiśmy to w jednym z odcinków, ale to jest nasza nowa seria. Powtórzymy sobie wszystko, żeby nikomu nic nie umknęło. Przede wszystkim podstawową błęd-, podstawowym błędem jest uruchamianie urządzenia w ten sposób. Czyli kładziemy je na ziemi i naciskamy panel albo słuchawki w zależności od tego, co mamy, i uruchamiamy urządzenie. To powoduje, że urządzenie się źle kalibruje do gleby i później mogą być, e, problemy ze stabilnością cewki. Irracjonalne zachowanie, jakieś popiskiwanie, cewka nie pracuje stabilnie, odsyłamy do serwisu, serwis odsyła do nas, wszystko jest w porządku. Nigdy tak nie odpalamy urządzenia. Urządzenie, tak jak jest napisane to w instrukcji, powinno być uruchomione w ten sposób. Czyli powinno być położone w takim miejscu, oczywiście nie na linię wysokiego napięcia, tylko skierowane w takie miejsca, gdzie jest najmniej potencjalnych zakłóceń. Tutaj miga nam pięknie dioda i tak naprawdę do piętnastu sekund od momentu uruchomienia na wysokości pasa, trzymając skierowany w kierunku horyzontu ten wykrywacz, skierowaną cewkę, uruchamiamy urządzenie. Czekamy, aż zmieni się status diody, która się tutaj znajduje. Ona teraz szybko miga.
W tym momencie, w tym momencie wykrywacz jest gotowy do pracy i zaczął pracować. Dopiero teraz mogli i powinniśmy skierować cewkę, ja go wyłączę oczywiście, bo to będzie, bo to będzie, będzie straszliwie grał i hałasował, jesteśmy w środku budynku. Dopiero teraz należy skierować cewkę do gruntu. To jest pierwszy podstawowy błąd, który popełnia naprawdę wiele osób, nie zastanawiając się zupełnie nad tym. Teraz kolejna sprawa. Jeśli chodzi o baterię, jeżeli panel czy słuchawki zaczynają się racjonalnie zachowywać, trzeba próbować e, ładować do skutku. Jeśli to nic nie da, to prawdopodobnie bateria jest do wymiany, trzeba oddać do serwisu. W przypadku X P Deusa e, jest możliwość wymiany baterii w cewce, ale wymaga to zdjęcia osłony i wycinania tutaj e, tego elementu, bo on jest szczelnie zaklejony. Co się jeszcze z tym wiąże? W trakcie zakupu e, X P Deusa albo cewki używanej sprawdzamy od spodu, zdejmując osłonę, jak wygląda ta część w tym miejscu, pod gdzie znajduje się bateria, czyli to nasze trzy i siedem dziesiątych wolta małe lipo ogniwo, e, czy nie było już wymieniane, nic nie było wycinane i zaklejane. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, jeśli jest problem z ładowaniem, próbujemy ładować naszą ładowarką. Jeśli to nic nie daje, przeczyszczamy delikatnie styki, byleby nie zdrapać tutaj powierzchni złota, która te styki zabezpiecza. Delikatnie przycieramy jakąś szmatką, myjemy. Jeśli to nic nie daje i dalej jest problem z ładowaniem, to trzeba albo kupić nowy pakiet i według instrukcji, która jest na stronie X P Deusa, wyjąć to ogniwo i wymienić, wyciąć i zakleić. Są takie pakiety sprzedawane, z tym nie ma najmniejszego problemu. Ewentualnie oddać do serwisu albo zastosować profesjonalną ładu-, ładowarkę, która jest w stanie uratować to ogniwo, czyli głęboko go rozładuje i naładuje impulsowo. Ale to też trzeba dać osobie doświadczonej, która wpisze parametry ogniwa do tej ładowarki i będzie próbowała tą baterię zreanimować. Kolejna sprawa. Jeśli cewka zachowuje się irracjonalnie i wzbudza się na mokrym, i nie jest to kwestia ustawień, prawdopodobnie w tej części, ta górna część styków obudowa, jak widzimy, <laughs> to też jest nakładka, jest nieszczelna i dostaje się Wam do środka wilgoć i woda i wcale nie musicie chodzić po jakichś kałużach. Takie były wady fabryczne pewnej partii cewek, to podlegało gwarancji. E, można też spróbować wyjąć baterię, ewentualnie spróbować zdjąć górny ten panel, to uszczelnić. E, ktoś, kto nie ma zdolności, oddaje do serwisu. Zwróćcie na to uwagę, to jest szczególnie ważne e, w trakcie pracy, gdzie jeżeli ktoś zanurza cewkę, bo ona jest wodoodporna. Wiele osób chodzi na, nad morzem e, i e, no dlatego firma X P nie poleca chodzenia po słonej wodzie, z tego powodu, że styki są na wierzchu. To jest jedna sprawa i korozja stykowa może się szybko tutaj wdać i, i może być z tym problem. Natomiast drugą sprawą jest to, że jednak mimo tej wodoodporności te cewki mają problem ze szczelnością i to jest prozaiczne. Także oczywiście z ostatniej partii, z ostatniej sprzedaży te cewki są w pełni sprawne, natomiast przy wcześniejszych egzemplarzach warto o tym pamiętać, zanim zaczniecie nurkować po jakimś strumieniu i okaże się, że niestety cewka jest uszkodzona, no bo tutaj w tej cewce w środku znajduje się elektronika, nieuzwojenie, czyli w zwykłym modelu nie ma problemu, jest to zalane żywicą, nie ma prawa się rozszczelnić, nie ma żadnych styków, nie ma żadnej baterii, nie ma żadnych miejsc, w których może się przedostać woda. Tu natomiast niestety przy tej konstrukcji, coś za coś, Mamy po prostu szansę na penetrację wody albo przez ten panel od styków, albo od spodu, jeśli jest jakieś mikropęknięcie i ktoś już coś wcześniej wymieniał i kleił baterię. Subskrybujcie, chcę widzieć dużo lajków, chcę widzieć dużo subskrypcji, motywujcie mnie tymi subskrypcjami do kolejnych odcinków. Do usłyszenia, na razie.